Witaj w Inspiracji Boom. Każdego dnia w łatwy sposób. Dniówka na dzisiaj z Johanną Kern.
Obserwuj przepływ emocji i zachowuj dystans do negatywnych wewnętrznych dialogów. Coraz lepiej idzie ci oznakowanie swoich myśli i emocji. Z większą łatwością potrafisz zastępować negatywne myśli pozytywnymi. Z taką wytrwałością i praktyką możesz całkowicie zmienić swój sposób myślenia.
Codzienna inspiracja w ciągu sekund. Do usłyszenia jutro.